Jo, z tej strony Buniek. Witajcie w bardzo, bardzo szybkim newsie, zanim zaczniecie cokolwiek kombinować. Otóż nie wiem, czy wiecie, a jeżeli nie wiecie, to teraz się dowiadujecie, że można zrobić transfer konta między serwerami europejskimi a amerykańskim i vice versa, czyli między amerykańskim i europejskimi. Czyli innymi słowy, jeżeli macie konto na serwerze amerykańskim, to możecie je przenieść na europejskie, żeby zmniejszyć wasze pingi. Konto zostanie przeniesione w całości, czyli tak jak normalny transfer między oboma serwerami europejskimi. Transfery można dokonać za darmo raz i jeżeli mieliście konto na serwerze amerykańskim założonym przed 1 czerwca 2010 roku. I uwaga, bardzo ważna informacja, zanim zaczniecie przenosić konta, jeżeli posiadacie podwójne konta, czyli gracie i na północnej Ameryki, i na serwerze europejskim, z tego względu, że te konta można połączyć, jeżeli chcecie. Możliwość połączenia kont oferuje Riot w linku, który znajdziecie poniżej. Połączenia kont mogą dokonać tylko i wyłącznie gracze, którzy są z Europy i większość rozegranych gier mają na europejskim IP. Po połączeniu kont stracimy nasze statystyki, pozycję w matchmakingu, ustawienia run oraz masteries, nasze punkty honoru, wszystkie połączenia do referali i tak dalej oraz będzie problem oczywiście z friend list oraz może być problem z naszym ratingiem podczas działania w Trybunale. To tyle. Poniżej znajdziecie linki, gdzie znajdziecie dokładne informacje na ten temat, czyli skąd ja brałem informacje na temat połączenia kont oraz transferów. Dostaniecie dwa linki do polskiej strony League of Legends oraz do strony reignofgaming.net. To było na tyle z mojej strony. Trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia.